Szanowni Państwo, bardzo, bardzo dziękuję za, dziękujemy za to, za to niezwykle życzliwe przyjęcie, ale prosiłbym, żeby pozwolić pani minister Wandzie Buk tutaj powiedzieć o ważnej sprawie, którą chcieliśmy razem z panią minister ogłosić dzisiaj.
Panie prezydencie, faktycznie ja chyba nie mam takiej siły i takiej, takiej mocy, żeby, żeby tłum ucichł w przeciwieństwie do pana prezydenta. Naprawdę wspaniałe emocje. Pierwszy raz coś takiego widzę. Szanowni Państwo, nazywam się Wanda Buk, jestem wiceministrem cyfryzacji. E, bardzo się cieszę, że spotykamy się dzisiaj w Sulęcinie, w województwie lubuskim, w województwie, w którym się urodziłam, w którym spędziłam pierwsze lata mojego życia. Cieszę się, że spotykamy się w Sulęcinie też dlatego, że jest to miejscowość, a również gmina, która ma największy, jeden z największych w Polsce odsetek gospodarstw domowych podłączonych do szerokopasmowego internetu. I to nie jest przypadek, szanowni państwo, dlatego że e, ostatnie badania, ostatnie szacunki Komisji Europejskiej pokazują, że Polska jest jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się krajów w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o budowę sieci szerokopasmowej. Nie wiem, czy państwo wiecie, w dwa tysiące piętnastym roku dostaliśmy cztery miliardy złotych, za które Komisja Europejska kazała nam podłączyć siedemset tysięcy gospodarstw domowych. My powiedzieliśmy nie, my podłączymy więcej. Finalnie prawie dwa miliony gospodarstw domowych są podłączone do internetu szerokopasmowego, światłowodowego z programu Polska Cyfrowa, a także wszystkie szkoły. Prawie trzykrotnie przekroczyliśmy cel i ambicje Komisji Europejskiej. I to jest bardzo ważne, dlatego że internet szerokopasmowy, że dostęp do światłowodu pozwala nam cieszyć się prawdziwą cyfryzacją. Wiele, naprawdę wiele przez lata mówiło się o cyfryzacji, ale niewiele się tej cyfryzacji widziało. Zastanówmy się, gdzie byliśmy pięć lat temu. Jakie sprawy mogliśmy naprawdę załatwić przez internet? Mieliśmy czterysta tysięcy profili zaufanych, dzisiaj mamy ich siedem milionów. Dzisiaj można zarejestrować dziecko, narodziny dziecka przez internet, można dopisać się do spisu wyborców. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Mija termin w najbliższy wtorek, jeżeli chcecie głosować gdzie indziej niż w swoim miejscu zamieszkania. Powoli zaczynamy zapominać, co to są e-zwolnienia, co to są zwolnienia papierowe w wersji papierowej starej. Powoli zaczynamy zapominać, co to są recepty w formie papierowej. I to wszystko to są, to jest wynik działań, szeroko zakrojonych działań w obszarze cyfryzacji, które faktycznie w końcu miały miejsce. Ponad, ponad siedemdziesiąt usług zostało udostępnionych przez ostatnie lata i z tego bardzo, bardzo mocno się cieszymy. Tym, tym bardziej, że ostatnie, ostatnie miesiące bardzo poka- pokazały dość wyraźnie nam wszystkim, jak cyfryzacja faktycznie jest niezbędna.
Szanowni Państwo, to wszystko by się nie wydarzyło, gdyby nie nasza bardzo dobra współpraca. My przez lata z Kancelarią Prezydenta, zespół Ministerstwa Cyfryzacji, zespół Kancelarii Prezydenta współpracowali, żeby móc faktycznie cieszyć się tymi wynikami, o których dzisiaj Państwu mówię. Ale to nie wszystko. Dbaliśmy też o to, niezależnie od tego, co się mówiło w mediach, dbaliśmy też o to, żeby przestrzeń internetowa, czyli, czyli tak naprawdę rzeczywistość, która dzisiaj już nie tyle jest odrębną rzeczywistością, tylko jest równoległą rzeczywistością, nie jest równoległa, nie jest odrębna, tylko jest czymś, czym żyjemy, była wolna od cenzury. Nie wiem, czy Państwo wiecie, Polska zaskarżyła dyrektywę o prawach autorskich, która to dyrektywa mogła wprowadzać cenzurę internetu. Ja bardzo się cieszę, że w tych wszystkich działaniach mieliśmy wsparcie pana prezydenta i szczerze mówiąc i sobie, i państwu, i Polsce życzę, żeby ta współpraca tak owocnie trwała dalej przez następne pięć lat. I o postulatach, i o deklaracjach pan prezydent na następne, na następne lata pan prezydent teraz opowie.
Szanowni Państwo, bardzo wiele pytań się pojawia wciąż i zwłaszcza też w ostatnim czasie o to, jak w przyszłości będzie wyglądała wolność w internecie. Coraz więcej informacji pojawia się o tym, że ta wolność będzie ograniczana. Otóż ja uważam, że wolność ekspresji wypowiadania się w internecie ma znaczenie fundamentalne. Wolność także i tworzenia w internecie. Dlatego zdecydowaliśmy się przygotować coś, co nazwaliśmy Kartą Wolności w sieci, co stanowi istotny element także mojego programu na, wierzę w to głęboko, dzięki Państwa poparciu następne pięć lat prezydentury. Przede wszystkim, proszę Państwa, rzecz zasadnicza, to o czym przed momentem mówiła pani minister. Wolność, wolność i jeszcze raz wolność. Ja, proszę Państwa, który byłem przez całe lata posłem opozycji, politykiem, który miał często trudności, aby dostać się do centralnych mediów, wiem najlepiej, jaka jest wartość internetu jako przestrzeni, gdzie możesz się wypowiedzieć spokojnie, gdzie możesz się wypowiedzieć swobodnie, gdzie możesz rzeczywiście powiedzieć to, co chcesz, wyrazić swoje zdanie i podzielić się tym zdaniem z innymi. Dlatego nigdy nie pozwolę na to, aby ktokolwiek cenzurował wypowiedzi w internecie, albo ktokolwiek przesiewał te wypowiedzi według nieustalonych kryteriów, nieznanych powszechnie kryteriów, mógł dobierać, które jego zdaniem od wypowiedzi mogą zaistnieć w przestrzeni cyfrowej, w przestrzeni internetowej, a które powinny zostać usunięte. O to właśnie trzeba dbać, dlatego że ten, to, ta dbałość o przestrzeń wolności ma znaczenie fundamentalne także dla konstytucyjnego prawa wolności słowa, którego realizacja jest jednym z fundamentów demokracji. Dlatego, proszę Państwa, przede wszystkim, tak jak tutaj jest napisane w tej karcie, wśród jej postulatów przede wszystkim internet dla każdego. Dzisiaj mamy już Bud- koniec budowy sieci edukacyjnej. Właściwie ostatnie szkoły w tym roku będą podłączane do sieci edukacyjnej. Tutaj w województwie lubuskim ponad pięćset szkół jest podłączone do sieci. Co jest ważne, w momencie, w którym szkoła jest podłączona do sieci edukacyjnej, wyposażona jest w szerokopasmowy internet biegnący za pomocą światłowodu. W tym momencie ona nie ponosi kosztów związanych z korzystaniem z internetu. To jest bardzo ważne. Te koszty nie obciążają gminy. Co to znaczy? Koszty w jednakowym stopniu w całym kraju ponosi Skarb Państwa, czyli każde dziecko, które chodzi do takiej szkoły, ma zapewniony jednakowy dostęp. Niezależnie od tego, czy gmina jest bogata, czy jest biedna, czy to dziecko pochodzi z zamożniejszej lub mniej zamożnej rodziny, każde dziecko ma jednakowy dostęp do internetu. To jest ten pierwszy etap. Następny etap, proszę Państwa, to jest światłowód i internet dostępny dla każdego, to znaczy dostępny dla każdego domu, dostępny dla każdego mieszkania. Każdy z nas taki szerokopasmowy internet będzie miał i wierzę w to, że w ciągu najbliższych pięciu lat ten program internetu dla każdego uda nam się zrealizować. To z jednej strony ten internet stacjonarny, który wyposaży nasze domy, mieszkania, gdzie oczywiście będzie można go rozprowadzić za pomocą urządzeń emitujących sygnał Wi-Fi, ale to, proszę Państwa, także i dostępny internet mobilny, aby możliwości korzystania z tego internetu mobilnego znacznie w naszym kraju zostały na przestrzeni najbliższych lat powiększone. To jest ten pierwszy zasadniczy element. Do tego chciałem tylko dodać, żebyście Państwo sobie uzmysłowili skalę akcji realizowanej przez Ministerstwo Cyfryzacji. Że teraz, że teraz, kiedy, kiedy jesteśmy dotknięci... Dziękuję. Że proszę Państwa, teraz kiedy, teraz, kiedy mamy problem cały czas jeszcze z epidemią koronawirusa, kiedy był okres, że, kiedy był ten okres, teraz już rok się zakończył, już dzieci nie chodzą do szkoły ze względu na wakacje. Ale jeszcze do niedawna wiadomo było, że jedyną szansą na prowadzenie zajęć były zajęcia realizowane przez internet. Proszę Państwa, pięć lat temu to by się nie udało. To dorobek ostatnich pięciu lat, że można było te zajęcia zdalnie, ten e-learning prowadzić. I teraz, proszę Państwa, co było problemem? Problemem było także wyposażenie dzieci i młodzieży w możliwość z niego korzystania, więc nie tylko dostęp do internetu, ale także i konieczne urządzenia, komputery. Tutaj w województwie lubuskim ponad cztery tysiące dzieci w ciągu ostatnich miesięcy otrzymały sprzęt komputerowy dzięki akcji, którą realizowało Ministerstwo Cyfryzacji, na którą w całej Polsce wydano ponad trzysta sześćdziesiąt milionów złotych. Po to, żeby dzieci w domach wyposażyć w komputery, po to, żeby dzieci miały dostęp, po to, żeby mogły właśnie z tego e-learningu korzystać, po to także, żeby można było je sklasyfikować i spokojnie zakończyć rok szkolny. W związku z czym ten rozwój w tym aspekcie w naszym kraju jest rzeczywiście niebywały. Następny etap, proszę Państwa, To jest dalsza cyfryzacja administracji, to jest równy start w cyfrowy świat dla każdego ucznia, a więc wyposażanie uczniów w urządzenia mobilne, a więc dostęp dla uczniów, dostęp dla szkół, to co bardzo ważne i o czym wszyscy mówimy. To, proszę Państwa, postęp w cyfryzacji także i usług publicznych, także i dostępu do urzędu, tak aby w ciągu, mam nadzieję, najbliższych pięciu lat udało się zrealizować program, którego efektem będzie to, że będziecie mogli Państwo wszystkie sprawy administracyjne, wszystkie sprawy urzędowe załatwić nie wychodząc z domu, załatwić jadąc samochodem za pomocą swojego urządzenia mobilnego. I wreszcie, proszę Państwa, kiedy już mówimy o wolności, to moja, moje ostatnio wygłoszone oświadczenie. Oczywiście nie ma takiej opcji, żebym zgodził się, by urządzenia mobilne takie jak smartfony czy tablety zostały obłożone jakimś podatkiem, niezależnie od tego, czy ktoś używa określonego oprogramowania, czy nie, bo to w efekcie prowadziłoby do wzrostu ich cen i do ograniczenia dostępności do nich. To jest moim zdaniem niesprawiedliwe, nieuczciwe. Nie może być tak, że w każdą cenę smartfona będzie włączana opłata za jakieś usługi czy za korzystanie z praw autorskich w sytuacji, kiedy niekoniecznie niekoniecznie dana osoba będzie chciała w ogóle z tych praw korzystać. Jest to ograniczanie według mnie dostępu do tych urządzeń, a w efekcie ograniczanie także dostępu do możliwości korzystania z internetu. Proszę Państwa, wolność, wolność i jeszcze raz wolność. Wolność w każdym calu. Ta wolność oznacza właśnie rozwój infrastruktury. Ta wolność oznacza niedopuszczenie do powstawania ograniczeń. Ta wolność oznacza powszechność dostępu. Ją właśnie realizujemy. Realizowaliśmy przez ostatnie pięć lat i zapewniam Państwa, że nadal będziemy realizowali, a pani minister Wanda Buk jest tutaj w absolutnej, w absolutnej awangardzie, jeżeli chodzi o te nowoczesne rozwiązania.
Szano-
Jeszcze jedna ważna informacja, proszę Państwa. Proszę panią minister, żeby ją powtórzyła.
Szanowni Państwo, Wyłączy, o, włączyli mnie. Szanowni Państwo, pamiętajcie, że do wtorku możecie się dopisywać do spisu wyborców, jeżeli chcecie głosować w innym miejscu niż miejsce swojego zamieszkania. Możecie to zrobić bardzo prosto przez internet. Trwa to półtorej minuty. Pamiętajcie, że jeżeli będziecie z kolei chcieli wyjechać na wakacje, to już nie musicie ze sobą brać dowodu rejestracyjnego, bo on już też jest scyfryzowany. Już niedługo nie będziecie musieli ze sobą brać prawa jazdy, nie wiem, czy wiecie. A dowód elektroniczny Możecie dzisiaj wykorzystywać również przy waszym, jeżeli macie smartfony, mObywatel pomoże wam, jeżeli pójdziecie do lokalu wyborczego, będziecie mogli się zweryfikować, że jesteście właśnie tymi osobami, którymi jesteś, jesteście, jeżeli macie mObywatela, który potwierdzi waszą tożsamość.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy. Karta Wolności w sieci, która za chwilę oficjalnie znajdzie się w sieci i zostanie opublikowana na stronach Kancelarii Prezydenta i wszystkich publikatorach, które są dostępne dla mnie i w których znajdują się informacje na temat mojej prezydenckiej działalności, a także i kampanii, a więc także i tych zapowiedzi, które są przeze mnie teraz przedstawiane na przyszłość, w jaki sposób zapowiadam, że będę realizował politykę w następnych latach. Bardzo Państwu dziękuję.